Cześć, właśnie minęło trzy lata, odkąd e, zakupiłem opony wielosezonowe Pirelli. Przejechałem na nich dokładnie trzydzieści siedem tysięcy kilometrów, także zróbmy sobie jakieś krótkie podsumowanie, zobaczmy, jak one wyglądają, w jakim są stanie. Przekręćmy sobie koła, żeby było widać czoło bieżnika. E, I zobaczymy, jak one wyglądają. Kilka k-, słów o oponach. Opony wielosezonowe Pirelli, Pirelli S F dwa. Tak mi się wydaje. Tak, tutaj mamy informację S F dwa i rocznik to jest dwudziesty pierwszy, siedemnasty tydzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Opony, jak widzicie, no nie wyglądają całkiem, nie ma powyrywanych bieżników. Opony w większości przejeździły, myślę, że osiemdziesiąt procent miasto, dwadzieścia procent trasa. I to będzie ich, e, trzecia zima się zbliżała. Mamy jakieś ograniczniki. Tutaj jeszcze widać albo nie widać. Widać. Jeszcze zostało na oko ze cztery milimetry. I teraz tak, e, tu jeszcze są te nalewki całe. Czy mamy jakieś pęknięcia na oponie? No nie widać nic, tak szczerze mówiąc. Wyszedłem z założenia, że jak już mam kupić wielosezon, to trzeba jechać grubo. Opony w rozmiarze dwieście piętnaście na pięćdziesiąt na osiemnaście. No i powiem Wam, że to jest najdroższy rozmiar, jaki chyba może być, zwłaszcza to pięćdziesiąt do suwów. Cena rośnie, e, zabójczo. Ja za nie zapłaciłem coś około trzech tysięcy złotych, pamiętam. Zobaczmy z tyłu. A to nie ma znaczenia tak na dobrą sprawę, ponieważ opony regularnie... O, tutaj nie ma tego rantu takiego. O, tutaj jest All Season Cinturato S F dwa. Przepraszam, czterdziesty siódmy tydzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego. A czy tutaj mamy rok próbny ten... E, skąd gdzie one są wyprodukowane? Chyba nie ma, na odwrocie są. W każdym razie tak. E, opony raz do roku są przeważane i są zamieniane osiami, tak, także leci przód na tył, tył na przód. Przód na tył, tył na przód. Dobrze powiedziałem. E, w zimę sprawowały się, szczerze mówiąc, bez zastrzeżeń, ale takie było ich przeznaczenie. Mówię, ja osiemdziesiąt procent jeżdżę, mm, po mieście i do mojej jazdy sprawdzają się bardzo dobrze. Żadnych pęknięć, nic, totalnie nic. Jedną oponę przebiłem, była, e, kołkowana, e, a już nie wiem nawet, która to była. Chyba ta, bo przednią przebiłem, więc teraz ona jest na tyle, ale w tym sezonie pójdzie na przód. E, co do samych opon, bardzo ciche, bo na tym mi głównie zależało.
Ale zobaczmy sobie, ile ona ma jeszcze mięsa na samym szczycie. Dobra, coś takiego może by było. I tu jest no sześć jeden plus minus sześć jeden milimetrów. No to zeszło, powiem Wam, około, no miały coś około ośmiu milimetrów, ponad chyba, z tego co pamiętam osiem trzy. Nic nie jest powyszczerbiane, guma mięciutka stosunkowo. Także ja osobiście jestem bardzo, bardzo zadowolony. Ale mówię, też staram się i dbać o te opony, ponieważ są regularnie e, przeważane i zamieniane osiami. Zbieżność w samochodzie no, jest rzeczą podstawową, więc, <clears throat> więc nie ma tutaj o czym mówić. No, nawet nie zwracam uwagi na to, czy jest zbieżność, czy nie, ponieważ musi być ona zawsze. O, lamele. I to jest ogólnie opona zimowa z właściwościami letnimi, bo są jeszcze opony wielosezonowe letnie, pozimowane, jak na przykład Michelin Cross Climate, gdzie macie praktycznie całą oponę letnią i gdzieś tutaj na środku tylko lamelki zimowe. A to jest osoba, opona bardziej taka zimowa. I ten model opony, z tego co pamiętam, jak czytałem, jak oglądałem testy, został zrobiony od samego początku pod kątem opony wielosezonowej. Ogólnie ciekawa jest sprawa, ponieważ ja zwróciłem na to uwagę, w zimie, jak się jedzie, to te lamelki, nie wiem jak to jest możliwe, albo to takie placebo i tylko się wydaje, te lamelki w zimie tak jakby stają się nieco szersze. Bo teraz one są takie praktycznie zbite. Mamy, nie wiem, dwadzieścia pięć stopni na dworze, więc może coś w tym jest. Może mi się wydaje. W każdym razie to są moje pierwsze opony wielosezonowe i powiem Wam, że nie planuję wrócić do opon sezonowych. Przy jeżdżeniu około, nie wiem, dwanaście trzynaście tysięcy kilometrów rocznie uważam, że nie ma sensu e, zmiana opon, zwłaszcza że u nas nie ma zim. W, ty w tym roku była sroga zima i powiem Wam, że w korkach stałem dosłownie tak jak wszyscy. Traskę zrobiły, e, nic się nie uślizgiwało, było jak najbardziej w porządku. Z takich ciekawostek e, powiem Wam, że z tego co pamiętam, teraz pewnie już dostępność jakaś tam jest, e, ale ja bardzo długo czekałem na te opony, ponieważ w ogóle nie były dostępne w tym rozmiarze. Ja je kupiłem zaraz praktycznie po e, premierze tych opon, więc to było dość świeży temat i powiem Wam, że naprawdę nie żałuję.
Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to bardzo długi okres czasu były mega, mega śliskie. Po założeniu mocniejsze przyspieszenie, od razu koła boksowały. I to tak miałem, ja wiem, z pięćset kilometrów. Ogólnie na samym początku to byłem załamany. Mówię, ja cię kręcę. No to już wiem, dlaczego ludzie tak narzekają na te wielosezony. Ale nie wiem, czy to kwestia tego, że opony się dotarły, ta wierzchnia warstwa się starła i one się dostosowały, ułożyły jakoś. No i to na szczęście ustało. Różne próby robiłem. Jeździłem po deszczu, w dużych kałużach, nic się nie uślizgiwało, więc no tu jest też napęd cztery na cztery w tym samochodzie, więc to jest jeszcze jedna kwestia. Ale poszedłem krok dalej i do Skody wrzuciłem najbardziej chyba znienawidzone Nokiany produkcji, z tego co wiem, rosyjskiej, które teoretycznie pękają i na tym samochodzie mają już przejechane dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Jak chcecie, to zrobię kolejny odcinek z tamtych opon i zobaczycie, w jakim tamte opony są stanie. A co do Pirelli, no czuć premium, no cena oporowa, mówię, faktur, nie pamiętam, ale faktura coś około dwa tysiące dziewięćset kosztowały. Zużyte równo, bieżnik mięciutki, autentycznie nie ma do czego się przyczepić. Ja mam świadomość tego, że ludzie kupują jakieś tanie, budżetowe opony wielosezonowe i się rozbijają tymi samochodami, ale ja wychodzę z założenia, że jeżeli mamy kupić oponę jedną, to nie ma co oszczędzać. Trzeba po prostu brać zakładkę tak, jakbyście kupili lato i zimę i mniej więcej w tych okolicach cenowych oscylować, czyli wychodzi Wam praktycznie topka, jakieś, nie wiem, Michelin, Pirelli, coś w tym stylu. No ja wybrałem te ze względu na to, na opinię i powiem Wam, że z tego co pamiętam, były tańsze od Michelin. Chyba o stówkę czy dwie stówki w tym rozmiarze. Co do takich jeszcze parametrów, tak jak mówiłem, dwieście dziesięć R osiemnaście, dziewięćdziesiąt dwa W, to nie są opony w żadnym stopniu wzmacniane, bo tutaj nic ciężkiego się nie wozi jakoś, ten samochód też nie jest jakoś wybitnie ciężki. No i tak jeszcze raz z bliska. Zero jakichkolwiek pęknięć, nic tutaj nie widać. Nic tutaj się nie dzieje. Także jakby ktoś się zastanawiał nad tymi oponami, no to ode mnie jak najbardziej okejka. Tył jakiś trochę brudny jest. Przejdźmy do przodu jeszcze. Czy są jakieś pęknięcia w oponie? No nie ma nic. Autentycznie nie ma nic. Nic nie jest powyszczerbione. Bieżnik nigdzie nie jest.
Dobra, przetarłem ręką jak fachowiec. Nie wiem, do czego jest o ten znacznik, tak szczerze mówiąc, bo do tego jest około dwóch milimetrów, ale tutaj już to jest chyba w ogóle do kiedy te opony się nadają. W tych Nokianach jest fajny znacznik, bo jest na bieżniku osiem, sześć, cztery i śnieżynka, przy którym te opony się jeszcze nadają na zimę, a e, kiedy już nie. Tutaj niestety czegoś takiego nie ma. No ale jeszcze raz z bliska, powoli. Możecie sobie pozaglądać na te opony. Opony bardzo proste, niewielka ilość odważników, super się wyważyły. No i plus taki, że jak zakładacie opony wielosezonowe, to nie musicie czekać do największego boomu z oponami, tylko możecie sobie w każdej chwili pojechać. Ja akurat w połowie wakacji jeżdżę i przeważam bez kolejek w dobrych pieniądzach. No, także takie szybkie podsumowanie. Nie jestem pewny, ale chyba na początku filmu powiedziałem trzydzieści siedem tysięcy kilometrów. dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów zrobiłem. Ale to się dopiero o tym dowiem, jak będę składał ten film. Także dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów i trzy lata. Słuchajcie, nie ma co przedłużać, ja jestem bardzo zadowolony. Jeżeli jesteście ciekawi, jak sprawują się Nokiany, które wszystkim pękają, to zapraszam do kolejnego odcinka, zapraszam do subskrypcji kanału. A my widzimy się już pewnie za tydzień. Dzięki za oglądanie. Jeszcze raz Pirelli All Season Cinturato S F dwa. Osobiście polecam. Do następnego. Hej!